Ten już mnie zna, ale tam jest jeszcze jeden. Polowałem na białego. Przyszedł ten malutki. Cześć. Spójrzcie. Ciekawe, czy przyjdzie tamten. Co miauczysz? Ten miauczy, a tamten przyjdzie? Czekamy cały czas na tamtego. Patrzcie. Przyszedł do nas. O, tam jest jeszcze jeden, patrzcie. Poszedł sobie. A ty? I idzie jeszcze jeden. Spójrzcie, co tu się dzieje. Spójrzcie, co tu się dzieje. Wszystkie idą nagle do mnie. Kicie, tylko się nie bić. Cóż za spotkanie. Patrzcie, jak idą. <laughs> Kicio, nie bój się, chodź. Tylko żeby się nie pobiły. Ale tu dzisiaj się stało. Patrzcie, raz. Kicio jest. Tu jest drugi. I tu jest jeszcze jeden. No to ładnie. Kicie. O, syczą na siebie. Nie bądź taki zazdrosny. Nie bądź taki zazdrosny, no. Ten jest tu zazdrosny. Wiecie, o co chodzi.